Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Jest to odcinek informacyjny. Cóż chciałbym Wam przekazać? Tak więc jedna ważna informacja odnośnie Formuły jeden dwa tysiące trzynaście. Postanowiłem i też takie pytanie do Was, czy nie chcielibyście, czy może nie wolelibyście właśnie nagrywania Formuły jeden, jeżeli chodzi o tryb właśnie trybu Grand Prix danym kierowcom, ponieważ faktycznie te odcinki mogłyby być dużo krótsze, ja nie musiałbym się z tym zbytnio bawić, a myślę też, że kariera jest już troszeczkę męcząca dla wielu z Was i że tak tego nie za, za bardzo nie oglądacie, więc może właśnie zamiast skracać te odcinki kariery, to lepiej będzie, kiedy ja pojeżdżę trochę na przykład właśnie tryb Grand Prix danym kierowcom, możemy zrobić fajny sezon, fajne wybrane tory, no i te odcinki na przykład nie przekraczałyby minut dziesięciu. Tak więc jeżeli chcielibyście, to możecie pisać, czy się na to zgadzacie, czy, czy, czy po prostu popieracie także mój pomysł. Trzymajcie się ciepło. Cześć!